Kiedy próbuję się skupić. <laughs> Jest jeden Druddigon! Mówiłem! Czekajcie, mamy jednego Druddigona jeszcze. A mówiłem, że będzie kurwisko. Wyszedł i od razu mamy Druddigona Shiny. Ja jeszcze go złapię. Żeby mu na złość zrobić. To jeszcze to zrobimy na streamie, zbijemy. Będziemy się zbierać. Jeżeli chodzi o jutrzejszy, no jutro myślałem, żeby troszkę dłużej polecieć, żeby ta dwudziesta trzecia była, nie dwudziesta druga. Taki jest plan. No dobra, będziemy bili, no zbijmy to. Mam rewkę? Może się uda. Chociaż czy muszę robić tą rewkę? Tak, chyba. Nie, udało się bez tego. Dobra, premierkę rzucamy jeszcze. Jeszcze Crit Charm. <laughs> Hehe. Ja pierdolę, nie, czekajcie.